Cześć, chciałabym Ci opowiedzieć moje świadectwo, które zmieniło moje życie. Od czasu, gdy poznałam Pana Jezusa, moje życie bardzo się zaczęło zmieniać. Pan Jezus zmienił moje życie tak, że sama nie potrafiłam poznać siebie. Ale zacznijmy może od początku. W czasie, gdy chodziłam do gimnazjum, byłam osobą bardzo nieśmiałą, która nie lubiła spotykać się z ludźmi, nie lubiłam trzymać kontaktu z innymi osobami. Moje życie było zupełnie inne od wszystkich. <clears throat> Moi znajomi lubili chodzić na imprezy, zawsze ich życie zapełniało alkohol, jakieś spotkania ze znajomymi, ale moje życie zawsze wypełniały zwierzęta. Jakoś tak nie lubiłam się spotykać z tymi ludźmi, nie utrzymałam z nimi kontaktu i było to dla mnie nieważne. Ale w pewnym czasie mojego życia <clears throat> zaczęły się dziać takie sytuacje, że nie potrafiłam sobie z nimi poradzić. W szkole moja nieśmiałość zmieniła się na później w uzależnienie od samookaleczania. Przez tą nieśmiałość próbowałam sobie znaleźć jakiś sposób, aby odreagować to wszystko. Nie miałam z kim o tym porozmawiać, nie miałam osoby, która mogłaby mi w tym pomóc. Zaczęłam szukać później pomocy u psychologa, która niestety mi nic nie pomogła. Przez rok czasu chodziłam tam. Później samookaleczanie zmieniło się na myśli samobójcze, a nawet próby. Wiele razy próbowałam się zabić, jednak bardzo dziękuję za to Bogu, że to się nie udało, że Bóg zawsze był przy mnie i trzymał mnie za rękę, aby nic takiego się nie stało. Wiem, że już wtedy Bóg był przy mnie, ale ja jeszcze nie wiedziałam, dlaczego nie potrafię zrobić tego, co chcę. Moje życie wyglądało tak przez prawie rok czasu. Nie potrafiłam nic z tym zrobić, nie wiedziałam, co za bardzo co mam zrobić. Szukałam pomocy, chodziłam także do kościoła katolickiego. To był czas trzeciej gimnazjum i właśnie czas też przygotowywania się do bierzmowania. Ja jako osoba, która wierzyła w Boga, wiedziała, że Bóg jest. Powiedziałam, że pójdę do bierzmowania. Bardzo mi się zresztą podobało chodzenie do kościoła. Bardzo mi się to spodobało i powiedziałam, że nigdy więcej nie opuszczę żadnej mszy. Ale przyszedł czas pójścia do spowiedzi. I to właśnie był czas, który był dla mnie trudnym czasem, bo osoba nieśmiała nie potrafiła pójść do spowiedzi i powiedzieć wszystko, co ją boli, co się u niej dzieje. Jednak za namową mojej nauczycielki poszłam do spowiedzi I myślałam, że ta spowiedź coś mi da. Myślałam, że po spowiedzi moje życie się zmieni i nigdy więcej już nie wrócę do tego, co było kiedyś. Jednak myliłam się, spowiedź mi nic nie dała. Za parę dni znowu było tak jak dawniej. Moje życie dalej wyglądało samo. Kolejne samookaleczanie, kolejne myśli samobójcze, a także próby. Nie wiedziałam, co mam robić, ale w moim życiu pojawił się człowiek, który zaczął mówić mi o Świadkach Jehowy. Zaczął mówić mi o Bogu, zapytał mnie, czy czytam Pismo Święte, czy znam imię Boże. Ja zaczęłam z nim rozmawiać, bo bardzo mnie zaciekawiła ta rozmowa. Jednak później zauważyłam, że ten człowiek zaczął mi mówić, że Kościół katolicki nie jest dobry. Wtedy też dowiedziałam się, że moja mama była świadkiem Jehowy i ona właśnie też mi mówiła, że Kościół katolicki to niby jest taki dobry, ale to, co w nim się dzieje, nie jest tak, jak Bóg by chciał. <clears throat> Ja w tamtym momencie już nie wiedziałam, co mam robić, dlatego że byłam zagubiona. Znałam już teraz Kościół katolicki i Świadków Jehowy. I nie wiedziałam, którą drogą mam iść. A bardzo chciałam iść tą drogą, która podoba się Panu Jezusowi. Wtedy naprawdę nie wiedziałam, co mam zrobić. <clears throat> Pytałam wielu ludzi, która droga jest odpowiednia. Jednak każdy człowiek mówił co innego. Aż w końcu postanowiłam przynieść tę sprawę do Boga. Zaczęłam się modlić i prosić Boga o pokazanie prawdziwej drogi. Po 3 dniach chyba Pan Jezus dał mi poznać Beatę, która właśnie zaczęła mówić mi o Bogu. To ona powiedziała mi, że Pan Jezus jest Bogiem prawdziwym, jest Bogiem, który leczy ludzi, że uwalnia ludzi z nałogu, że zmienia ich życie. Jeżeli tylko do Niego przyjdą i oddadzą Mu swoje życie. Ja po jej rozmowie zaczęłam wołać do Boga z całego serca, zaczęłam modlić się pełna wiary i ufności w to, że Pan Jezus może zmienić moje życie. Od tamtej pory nigdy więcej nie wróciło to, co zniewalało mnie przez cały rok. Pan Jezus uwolnił mnie z samookaleczania, z myśli samobójczych, a także z prób. Pan Jezus zmienia każdego dnia moje życie, każdego dnia daje mi radość, daje mi powód do cieszenia się tym życiem. Od czasu, gdy Go poznałam, zaczęłam żyć na Jego chwałę i dał mi sens życia, którym jest głoszenie Ewangelii Właśnie dzięki niemu mogę tutaj właśnie powiedzieć wam to świadectwo, które zmieniło moje życie. Bo gdyby nie on, ja nie miałabym w ogóle odwagi tutaj stać i mówić wam świadectwo. Naprawdę bardzo Bogu za to dziękuję. Jestem mu wdzięczna za całe to moje życie, które na początku było ciężkie, ale ono zaprowadziło mnie w dobrą drogę i chwała Bogu za to. Pan Jezus także uwolnił mnie z Kościoła katolickiego. Dał mi braci i siostry z Kościoła Zielonoświątkowego. Tam poznałam wspaniałych ludzi, wspaniałe osoby, które naprawdę widać u nich tą miłość Bożą, która powinna być w każdym człowieku, który prawdziwie idzie za Bogiem. Naprawdę moje życie się tak bardzo zmieniło, że jestem wdzięczna Bogu za każdy dzień, który On mi daje, że mogę być szczęśliwa w Jego rękach. Bogu niech będzie chwała za to wszystko, co zmienił, za to wszystko, że każdego dnia przy mnie jest i dodaje mi radości, i dodaje mi siły i odwagi do głoszenia słowa. Tak bardzo Mu za to dziękuję. I chcę wam powiedzieć na koniec, że Pan Jezus umarł dla każdego, za każdego z nas, za każdą osobę, która jest na świecie, za każdy grzech, który zniewala człowieka. Dlatego przyjdź do Pana Jezusa, oddaj Mu swoje życie, zawołaj do Niego, aby On ci pokazał dobrą drogę, a On na pewno ci pomoże, tak jak pomógł mi. Jezus jest wspaniałym Bogiem, wspaniałym Ojcem, który kocha swoje dzieci i chce każdemu pomóc. Dlatego jeżeli ty masz z czymś problem, przyjdź do Pana Jezusa, a On ci pomoże. On zmieni twoje życie na lepsze i zobaczysz, że życie z Panem Jezusem nie jest życiem nudnym, ale jest życiem pełnym wrażeń i jest bardzo dużo radości dzięki temu, że możesz iść za Bogiem. Chwała Panu Jezusowi za każdy dzień. On w każdym dniu dodaje mi odwagi, zmienia mnie i pomaga, abym mogła głosić Słowo. Dziękuję Bogu za to, że mogę to nagrać i że możecie to słychać także i wy. Chwała Panu i dziękuję, że wysłuchaliście mojego świadectwa.